W tym odcinku będziemy animować naszego ludzika Lego. Żeby to zrobić, to klikamy naszą armaturę, wchodzimy w tryb Pose Mode i teraz każdą z tych kości, ja tutaj już Wam od razu mówię, iż to zrobiłem trochę wcześniej, ale Wy musicie wejść w tutaj tą zakładkę, którą też możecie wywołać klawiszem N. I każdą kość sprawdźcie, czy tutaj macie X, Y, Z Euler. Być może mogą być kwaternione, więc zmieniamy to na X, Y, Z. Każda kość powinna mieć X, Y, Z, więc to od razu sobie zmieniamy. Ja już to zrobiłem wcześniej, żeby po prostu było szybciej. Jak również to, że każdą z tych kości klikamy, wchodzimy w zakładkę Bone, czyli w tą zieloną kość i tutaj blokujemy wszystkie lokacje, rotacje, skalę, ale tylko odblokowujemy tą lokację, rotację, właściwie tutaj tylko rotację, tak? Tylko odblokowujemy tą rotację, która nam pasuje, która jest właściwym zachowaniem dla tej kości. Tak jak na przykład dla head, no to będzie oś Y, no bo w Y po prostu możemy tą głową obracać. No i tak każdą kość odklikujemy, na przykład dla arm to będzie oczywiście rotacja w osi X, dla dłoni będzie to rotacja w osi Y, no bo w ten sposób możemy, no i tutaj dla nogi to będzie rotacja w osi również X. Ok, no i to w zasadzie tyle. To musicie sobie przygotować w ten oto sposób. Dla kości root tutaj nic nie robimy, dla kości bone też to będzie jeszcze oś X, no i tyle. W zasadzie z tego przygotowania. Oczywiście sprawdźcie, czy wszystko dobrze się porusza, czy wszystko jest ok. Możecie również kości, jeżeli Wam coś nie pasuje, również jeszcze przestawiać i to tak zrobić, żeby po prostu wszystko dobrze się obracało. No i kolejna rzecz to już jest taka, że troszeczkę sobie tego ludzika zanimujemy, chociaż zrobimy jakiś jego podskok czy cokolwiek takiego, żebyśmy zrobili tutaj jakąś animację. Może zamknę tą zakładkę, żebyśmy mieli większy podgląd na to. OK. Wyciągamy tutaj nasz timeline. Wchodzimy w timeline. Zrobimy dosyć krótką animację, myślę, że z 2 sekundy, więc end dam na 50 klatek na 50 klatek. Tutaj od razu klikam sobie auto keyframe, czyli wszystkie po prostu ruchy, jakie będę robił kośćmi, one zostaną po prostu zapisane w tym momencie. Ok. No i jak widzicie, możemy tutaj zrobić jakiś podstawowy ruch tego ludzika. Ok. Będzie bardzo prosta animacja.
Tutaj przestawimy przed tą kość. Oczywiście tą kością body to już będziemy całym ludzikiem sterować. Możecie zrobić jeszcze jakiś ruch głowy, że on trochę porusza tą głową przy tym przemieszczaniu. I teraz jeżeli chcecie wstawić klatki kluczowe dla tych kości, to tutaj mając włączony auto keying, auto keyframe, auto keying, to kliknijmy sobie, zaznaczmy wszystkie w ogóle te kości i zrobimy pierwszą jego pozę. Klikniemy klawisz I i tutaj zróbmy sobie location i rotation, bo będziemy robić lokację i rotację tych kości. Jak widzicie, mamy w tym momencie keyframe'y. Ja jeszcze raz zrobię, bo tutaj widzę, że przesunąłem. A zacznę właśnie od pierwszej. Chcę, żeby to było od pierwszej klatki, więc może tutaj odtąd zacznę. I dla wszystkich kości to kliknę, bo było na klatce 0 ustawione, chcę od pierwszej zacząć. OK. I w ten sposób tak to po prostu wygląda. Oczywiście, jeżeli byście przestawiali całego tego ludzika, to możecie to tylko zrobić na przykład kością root. To pamiętamy o tym, że jeżeli chcemy na przykład może, żeby to ludzik gdzieś tutaj był, w tym miejscu gdzieś na górze i tak dalej, no to możemy to zrobić kością, właśnie tą kością root. OK. Tutaj mam na pierwszej klatce jakieś keyframe'y. Ja może sobie zobaczę, jak tutaj to wygląda. Wszystkie kości sobie złapię. Ten timeline, jeżeli chcecie zobaczyć wszystkie kości, to mamy tutaj summary. Jeżeli będziecie tak rozciągać z włączonym klawiszem Ctrl, to możecie sobie to po prostu ten cały timeline powiększyć, że macie większy ogląd tutaj po prostu tej sytuacji, jak to wygląda. No ja bym chciał, żeby te klatki tu były przestawione, żeby to wszystko zaczynało się od tej pierwszego tego keyframe'u, więc teraz jest OK. Ten ludzik tutaj, o, tak stoi tutaj po prostu normalnie. Jest wzdłuż osi Y, bo na tym mi po prostu zależało, żeby w ten sposób to było. Jest OK. No i teraz załóżmy, zróbmy jakiś taki pierwszy podstawowy ruch. Pójdziemy sobie na piątą klatkę. OK. No i zróbmy tutaj jakiś bardzo, bardzo prosty ruch tego ludzika. Przestawimy mu po prostu nogi z jedną na drugą. Tak samo zrobimy z rękoma. R. I przestawimy mu jeszcze Głowę obrócimy. Tu już oczywiście się zapisują te klatki, więc już mamy przez 5 sekund jakąś właśnie animację. Ok, coś na takiej zasadzie. Oczywiście kością root możemy gdzieś go na przykład przestawiać w jakieś inne miejsce. To, o czym wspominałem. Ta kość też oczywiście się będzie animować. No i wtedy byśmy mieli taki jego podskok do góry na przykład. Możemy sobie to odtwarzać, zobaczyć, jak to wygląda spacją. Jeżeli jest na przykład dla Was za szybko, lub chcecie coś tutaj poprawić, to wystarczy te klatki złapiecie i na przykład przeciągniemy je na klatkę 10. Ok, tutaj wszystkich klatek nie złapałem z tego, co widzę. No to najlepiej zrobić klawiszem A, wtedy przestawimy wszystkie klatki. Ok. No i na przykład teraz mamy wydłużoną tą animację. Możecie sobie zrobić również end na przykład na klatce 10, jeżeli chcecie zobaczyć i powtarzać Wasz ruch, jak on po prostu wygląda, czy on Wam się podoba, czy nie. Ok. No i zróbmy, że on po prostu tutaj też wyląduje, że tak powiem. Damy sobie klatkę numer 20 może. Miał być na klatek 50, ale trochę tutaj zmniejszę. Nie, będzie to na 20 klatek. No i teraz na przykład chciałbym, żeby te wszystkie klatki wezmę sobie z klatki numer 1, kliknę sobie Shift D, po prostu skopiuję je i przeniosę klawiszem G na klatkę numer 20. No i w tym momencie na przykład oczywiście mamy taki ruch, czyli taki nie za bardzo, <laughs> ale mamy powtórzone te informacje, no ale tutaj przeniesiemy go trochę dalej, na przykład gdzieś tu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście to zrobiłem to kością root. Ok. No i taki po prostu jakby jakiś tam podskok, trochę pomachał tymi rękoma, głową i tak dalej. Na tej zasadzie. No i możemy w tej klatce numer 20 to już po prostu dostawimy te nogi, żeby to wyglądało. No właśnie, coś w taki właśnie sposób, że on po prostu już tutaj wylądował sobie. Ok. Także tutaj te wszystkie opcje, jeżeli chodzi o kości, możecie, to może zrobimy 0. No jedyne, czego nie zrobiliśmy, tutaj obkręcania tych dłoni, no ale tutaj specjalnie nie mam jakiegoś pomysłu, ale jak chcecie też to wykorzystać, to oczywiście możecie. No może coś zrobimy, że oj, to teraz znowu jestem przesunę sobie te klatki. Ok.
No i mamy jakiś taki jeszcze tutaj dodatkowo coś mu obkręciliśmy. Ok, no i nasz ludzik, jak widzimy, fajnie podskoczył. Możemy sobie to zobaczyć, wyłączając wszystko tutaj z góry, żeby nie było tego show overlays, ani żeby nie było show gizmo. Po prostu mamy wtedy taki podgląd. Możemy po prostu oglądać naszą animację, jak ona wygląda bez tych dodatkowych rzeczy. No i zrobiliśmy taką naprawdę super, mega prostą animację. Mam nadzieję, że też Wam coś ciekawego wyszło, jeżeli chodzi o tą animację. Było to zrobione oczywiście na szybko. Jeżeli chcecie, to możecie się bardziej postarać, wymyślić coś zdecydowanie ciekawszego. Ja tylko Wam chciałem pokazać mniej więcej, jak po prostu można takiego prostego, takiego ludzika Lego zanimować, żeby zacząć jakąś ciekawą zabawę. No a Waszym zadaniem jest po prostu zrobić coś jeszcze ciekawszego, fajniejszego, no i tym ludzikiem Lego ciekawie się pobawić. No i życzę Wam powodzenia.